Co zmieniło się w moim życiu? No, zmieniło się wszystko. Bo zmieniłam miejsce zamieszkania, bo zmieniłam pracę, bo zmieniłam otoczenie, więc tych zmian może nawet było za dużo w pewnym momencie. Robię teraz coś, co zawsze chciałam robić. Mam więcej wolnego czasu. Mogę zarządzać tym swoim czasem przede wszystkim, bo sama decyduję, czy pracuję rano, czy po południu. I to jest ta wolność, o której też pisałam, co mi dała właśnie zmiana. To, czego w korpo absolutnie nie miałam, a to wartość dla mnie bardzo ważna. Przestałam czuć satysfakcję z tego, co robiłam. Przestałam się tym cieszyć. Przestało po prostu być to dla mnie ważne. Tak ważne, jak było na początku, jak zaczynałam tą pracę. Pewnie to z tego powodu, że ty pracowałam tak bardzo długo. Jednocześnie czułam jakąś pustkę. Coś we mnie wołało, zrób coś z tym, zmień. Są być może ważniejsze rzeczy. Może ten twój sen o pomaganiu, o zwierzętach, może to wszystko da się jakoś połączyć. I jak zaczyna człowiek sobie to układać, jak zaczyna świat sprzyjać, to się okazuje, że to wszystko jest realne, że można to zrobić, jak się tego bardzo chce i ma się sprzyjających ludzi wokoło. Jak teraz patrzę na zmiany, na pewno jestem z siebie dumna, że się odważyłam i że to zrobiłam. Bardzo mnie ta zmiana wzmocniła. Wzmocniła w tym, żeby robić rzeczy nowe, żeby się po prostu przestać bać, żeby po prostu próbować. I choćby nie wiem, co się wydarzyło i jak to wszystko się skończyło, to tego mi nikt nie zabierze. Tej wiary, tej mocy i tej odwagi. Już nowe rzeczy nie są dla mnie tak straszne. Każde kolejne kroki już się wydają mniej straszne, więc na pewno, z całą pewnością mogę powiedzieć, że zmiana wzmacnia.